Cześć, mam na imię Wanda. Dzisiaj będzie pomagał mi Mirek. Pokażemy Wam wspólnie, jak ubrać poprawnie kombinezon EasyMotionSkin. Zaczynamy. Odległość między kolanem a biodrem, ta czarna elektroda, która była przed chwilą widoczna, znajduje się na środku. Elektrody, które znajdują się na mięśniu dwugłowym, również te czarne elektrody w tym miejscu znajdują się między kolanem a biodrem. Wkładamy obie ręce do rękawów i Mirek szybkim ruchem, zaokrąglając plecy, wsunął kombinezon. Elektrody na ramionach powinny znajdować się na wysokości połowy łokcia oraz barku. Pokaż, Mirku, w jaki sposób podciągasz do góry kombinezon. I teraz sprawdzamy elektrody w odcinku piersiowym. Powinny znajdować się nad sutkami, na brzuchu również idealnie przylegają. Jeżeli zdarzy się, że kombinezon jest zbyt luźny w udach bądź w ramionach, mamy dla Ciebie opaski EasyMotionSkin, dzięki którym elektrody będą przylegać do ciała. A teraz przejdziemy do ostatniego kroku. Pokażę Wam, w jaki sposób zamontować Powerbox, czyli serce naszego systemu EasyMotionSkin. Zwróć uwagę na długość kabli. Bardzo ważne jest to, żeby krótszy element znajdował się w miejscu najbliżej umieszczonym kieszonki. A teraz upewnij się, czy elementy są dokładnie wpięte. W tym momencie najlepiej umieścić dłonie pod materiał, docisnąć. Jeżeli nic nie słyszymy, znaczy, że wszystko przylega idealnie. Jak widzicie, nasz kombinezon EasyMotionSkin został zaprojektowany w ten sposób, żebyście sami mogli się ubrać, sami trenować i sami odnieść swój sukces.